Krótki film teraz o tym, jak wygląda promenada nowoczesna. Teraz jest ona oczywiście zadbana. To jest ta część miasta, która jest bardzo zadbana, która się bardzo zmieniła. Trawka jest wystrzyżona. Wszystko jest pięknie poukładane, pięknie zadbane, żadnych śmieci, żadnych papierków. Natomiast przed nami jest widok na miasto, a właściwie na całe centrum. Tak wygląda w tej chwili centrum. Ono się rozwija, powstają nowe budynki. Są też i stare. Widać przed nami Bank Narodowy, to jest taki niski budynek. Natomiast my jesteśmy przy zatoce. Przy zatoce i no i miasto się zmienia, tak? Powstają nowe rzeczy, ładne, ekskluzywne, drogie. Im bliżej wody, tym drożej. To tak jak na całym świecie. Tutaj z tej strony mamy port. Tam jest ujście statków. Mniej więcej w tej chwili na tej wysokości jest na wzgórzu Miramar, najdroższa dzielnica. A tak wygląda miasto.